Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy muzyki, a już tak, żeby szczegółowo bardziej, to do krainy wokalistyki. Pora jest chyba odpowiednia na tą rozmowę, ponieważ no, kwiecień 2024, wiosna i proszę Państwa, no, podobno przyleciały już bociany. A skoro przyleciały bociany, no to wypadałoby porozmawiać z jednym bocianem, który stoi na przodzie takiego zespołu jak The Storks, czyli Bociany. Gościem moim i Państwa z prawdziwą przyjemnością Dariusz Nabiałek. Dzień dobry, Darku.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Zanim będziemy rozmawiać o śpiewaniu, no bo z tym jesteś kojarzony nieodzownie, no to pytanko, które paść musi, bo to tak ten cykl już się toczy i zawsze te takie same pytania. Częstochowianin od urodzenia, ale tak jeżeli byśmy wrót Nabiałków ciągnęli do tyłu, to masz jakąś wiedzę, co dziadziuś robił, na przykład z czego miał chleb?
Od urodzenia. Moi dziadkowie z każdej strony to mieszkali na wsi w okolicach Częstochowy. Tata pochodził z Turowa, to właściwie teraz kiedyś to były Celiny, to jest teraz miejscowość Turów, a mama z Zagórza.
Mhm. Aha.
To jest bardzo blisko Olsztyna na tej zasadzie.
No. Aha.
Natomiast po ślubie przeprowadzili się tutaj i wszystkie dzieci, ja jestem trzeci, bo mam dwie starsze siostry, rodziliśmy się w Częstochowie już.
Aha. Czyli tam rozumiem, że przodkowie to raczej praca na roli.
Tak, typowa rola i wspaniałe wakacje na wsi, które do dzisiaj wspominam.
Roli typowa. Mhm. <laughs> No tak. To jest tak, że my jesteśmy z tego pokolenia, gdzie rzeczywiście rodzice na wakacje wywozili dzieci do swoich rodziców, żeby trochę świeżego powietrza złapały.
To znaczy ja jeszcze byłem zawsze trudnym dzieckiem. Pod tym względem, że strasznie nie lubiłem chodzić do przedszkola.
Oho.
Szkołę jakoś tam jeszcze normalnie traktowano, natomiast przedszkole to było dla mnie karą. Byłem przekupywany, a koniec końców nie chodziłem do przedszkola. I tak samo strasznie nie lubiałem Kolonii.
Aha, czyli takich zorganizowanych wyjazdów.
W ogóle do dzisiaj nie cierpię takich rzeczy jak wstawanie i robienie rzeczy, które są, pomijając to, że pracuję, no bo nie mam wyjścia, nie znoszę robić czegoś, co jest zawsze takie same, czyli siadanie o tej godzinie, marsz, obiad, śpiewanie, granie, coś tam robienie według jakiegoś szablonu.
Tak. Ta.
I dlatego mnie rodzice wywozili na całe wakacje do babci na wsi.
Aha. I tam miałeś luz.
Ja miałem luz, babcia się mną opiekowała, nigdy tam nie byłem głodny, ani jakieś tam nie było niebezpiecznych historii. Natomiast uwielbiałem tam, całe dnie spędzałem na powietrzu.
Darku, szkoła średnia to?
Słowacki, liceum Słowackiego.
O, proszę, to ty humanista?
Ja trafiłem i byłem na profilu humanistycznym. Ja trafiłem do Słowackiego w momencie, kiedy na ostatnim roku był Olek Klepacz i Wojtek Wierus.
Mhm.
Nawet miałem z nimi przyjemność raz zagrać na jakiejś tam akademii, bo dosyć szybko poznał się na mnie fantastyczny człowiek, który tam się zajmował muzyką, pan Andrzej Wieczorek, zmarł już niestety parę lat temu.
O, proszę. Mhm.
I ja tam się szybko znalazłem w kręgu jego zainteresowań i zaczynałem akurat tam na basie. Grałem na basie, Olek Klepacz wtedy grał na perkusji, Wojtek grał na gitarze, ktoś tam śpiewał, ktoś tam jeszcze na klawiszach zawsze coś zagrał.
Mhm. Aha. Czyli początki, czyli to nie jest tak, że ty tylko sobie nuciłeś przed lustrem, tylko muzykowałeś w ogóle.
Ja generalnie muzyką tak naprawdę to zająłem się w wieku 10 lat, bo na komunii dostałem od ojca akordeon.
Aha.
Mój tata marzył, żeby jego syn grał na akordeonie. Pracował na hucie, a oprócz tego był krawcem.
Aha.
I wszystko, co zarobił jako krawiec, zainwestował w akordeon. Bo chciał, żeby jego syn grał na akordeonie. I posłał mnie, znaczy rodzice mnie posłali do MDK-u. Tylko wtedy się nazywał Dom Kultury przy ulicy Łukasińskiego.
Młodzieżowy Dom Kultury.
To Młodzieżowy Dom Kultury i ja tam trafiłem na szkołę akordeonu.
Tak.
Wtedy nie pamiętam nazwiska swojego nauczyciela.
Aha.
I to wyglądało w ten sposób, że podobno byłem bardzo zdolny. Mimo że całe życie byłem leniwym człowiekiem, to miało też duży wpływ na wiele rzeczy moich. Ale ja bardzo szybko, w ciągu jednego roku, przeskoczyłem 2 lata lekcji.
No i co, grasz do tej pory na akordeonie, czy zarzuciłeś to w ogóle?
To znaczy, wyglądało to w ten sposób, <clears throat> że zaczynałem coraz lepiej grać technicznie, aż któregoś dnia tatuś poprosił, przyszli goście na jakąś imprezę, urodziny, jak to kiedyś to się ludzie odwiedzali, nie co teraz.
Tak, tak, dokładnie.
I zagraj, Darek, coś, nie?
A ja na akademii kiedyś grałem jakiegoś krakowiaka, coś tam jeszcze zagrałem i ja nie potrafiłem nic innego zagrać. Mogłem zagrać z nut piękne rzeczy, fajne, na dwie ręce, grałem na klawiszach i na guzikówce, na akordeonie, na harmonii.
Tak, tak. Tak, tak.
Natomiast nie potrafiłem nic zagrać, się okazało. I tak się zdenerwowałem, że zniechęciłem się do tej szkoły, a miałem wujka, który no teraz moim chrzestnym był, który mi pokazał parę rzeczy, które grał na weselach na akordeonie.
Aha.
Ja na tym akordeonie nie ćwiczę, natomiast była okrągła urodziny mojego taty. Ja się przysiadłem i te rzeczy, które kiedyś grałem, potrafię do dzisiaj zagrać.
O proszę.
Muszę trochę przysiąść i sobie odświeżyć, natomiast tata już
Darek, ale to tak wróćmy chwilę, bo to, żeby była jasność. Było to kółko muzyczne w MDK-u i była jeszcze jakaś edukacja muzyczna, czy to na tym stanęło?
tylko na tym stanęło. Ja zaraz potem, po tym roku, jeszcze tam chyba krótko chodziłem i zrezygnowałem, bo stwierdziłem, że po co ja mam chodzić, jak ja nic nie potrafię zagrać.
Mhm.
Mi bardziej zależało, żeby zagrać coś.
Mhm. Dobrze. Co na co dzień robi Darek Nabiałek, żeby zapłacić rachunki i mieć na prąd?
W tym momencie to ja jestem kierowcą.
Kierowcą zawodowym.
Kierowcą zawodowym.
Ale jeździsz tak, tam Włochy, Hiszpania, coś nie, po Polsce.
Nie, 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 nie. Ja jeżdżę tu po Częstochowie jakby powiedzieć, po byłym województwie częstochowskim i okolicach.
Po często. Aha.
To znaczy ja właściwie to tak najczęściej odwiedzam miasto Wieluń. Jestem tam 3 razy w tygodniu.
Rozumiem.
<laughs> No. I oczywiście wszystko po drodze, nie?
<laughs> Tak.
No ja rozwożę mięso i wędliny normalnie z hurtowni mięsa wędliny.
Aha, rozumiem.
To jest, a wcześniej jeszcze byłem pracownikiem biurowym przez chwilę. Takie różne rzeczy robiłem w życiu, także
Aha, różne były koleje losu. Dobrze, myśmy się spotkali tutaj jak gdyby, bo ja ciebie znalazłem, wyhaczyłem. No, nie ukrywam, że pretekstem to było jednak twoje śpiewanie. I to jest tak, że akordeon akordeonem, basówka tam basówką, ale to śpiewanie to kiedy się zaczęło?
ja się na gitarze nauczyłem grać w 8 klasie podstawówki. Nauczył mnie kolega, który był harcerzem.
No.
A ja miałem w domu starego defila, którego mam do dzisiaj zresztą. Pomalowałem go w cegłę. I zaczynało się od prostych pioseneczek.
<laughs> Takich do przy ognisku.
Siedem dziewcząt z Albatrosu i tak, tego typu podobne rzeczy.
Tak, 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 tak.
Ale w międzyczasie ja też zakochałem się w dżemie.
Aha.
Nieprzypadkowo mam tu Rysia ze sobą. I ja zacząłem po swojemu grać utwory dżemu, śpiewać rysiowe piosenki.
Tak, no widzę właśnie. Aha.
I to się, że tak powiem, ludziom podobało.
Znaczy ja słyszę, że ty masz niski, mocny głos. To jest...
Ja w tym czasie, jak robiłem to dosyć często,
Jak hukniesz, to... No.
Byłem bardzo podobnie śpiewałem, nauczyłem się barwę zaśpiewu i wszystkiego.
Podobną barwę.
A w międzyczasie też zacząłem pisać swoje pierwsze piosenki.
Mhm. Czyli literacko.
W liceum już, w liceum.
O proszę.
No i tak wynikło, że właściwie publicznie swoją pierwszą rzecz wykonałem w Filharmonii. Za pozwoleniem profesora Wieczorka. Było takie, jak się to nazywało, teleturniej szkół ponadpodstawowych i wystawiały zespoły, każdy coś tam szkoła prezentowała.
No, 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 no.
Myśmy wtedy wygrali. Ja grałem jakby w dwóch zespołach. Grałem na tubie basowej, graliśmy Dixieland, utwór Duke'a Ellingtona, Karawanę.
Proszę cię.
Dziewczyna zarąbiście grała, niestety nie pamiętam imienia ani nazwiska, na flecie bocznym.
No.
Koledzy ode mnie z klasy na pianinie, na perkusji, profesor Wieczorek na puzonie nam pomagał, myśmy to grali. A oprócz tego zagraliśmy mój utwór autorski, który dzisiaj jest znany jako w The Storks, my gramy jako Pierwszy Krok.
No, no.
On się wtedy też nazywał Pierwszy Krok, był troszeczkę inaczej grany, w innej aranżacji, ale to był pierwszy utwór, który publicznie wykonaliśmy i myśmy wtedy wygrali jako szkoła.
No.
No ja sobie tłumaczę, że no, był jakiś tam mój udział w tym, chociaż wiem, że szczególnie podobał się wykonanie tej karawany.
Mhm.
No, dziewczyna po prostu na tym flecie dawała tak czadu.
Ale czy to jest, Darku, tak, że w tych bocianach wszystkie teksty to twoje teksty?
Wszystkie są teksty moje.
Czyli tam jest, rozumiem, od początku do końca autorska historia, czyli muzyka wasza, teksty twoje i tak dalej, tak?
Czy to wygląda w ten sposób, że tak The Storks to jest jakby moją trzecią kapelą, taką bardzo poważną.
Proszę, a co było wcześniej?
Bo tam były pomniejsze różne historie, o których no, szkoda nawet mówić.
No wiadomo.
Pierwszym zespołem, którym był, to był w latach 90. Zespół się nazywał Niagara. I grał ze mną Darek Marchewa Czarny na gitarze, znakomity częstochowski gitarzysta, szczególnie kapitalny na gitarze klasycznej.
To ja nie wiem, czemu ja go do tej pory nie miałem w swoim tym.
Bo on się bardzo dobrze ukrywa. Ja sam nie przepadam za tego typu rzeczami, takimi wywiadami, bo nie uważam się za kogoś godnego takiego spotkania.
Ja go... <laughs> No, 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 no. A, nie gadaj, to nie o to chodzi przecież.
A natomiast Darek jest znakomitym gitarzystą. Grał z nami Zbyszek Żurawski, wtedy też na gitarze, Leszek Ben na basie i Martinez, Marcin Grodzki na przeszkadzajkach.
Mhm. Mhm. Tak, no, no, no.
Jeszcze wtedy nie grał na perkusji. Myśmy to... I tam duet autorski był taki, że większość, dużo muzyki było Darka, wszystkie teksty moje, troszkę Zbyszek Żurawski, I część tych utworów, które gramy jak Niagara, potem przeszło do mojego drugiego projektu, znaczy mojego, naszego, który się nazywał Czarna Dziura i który się bardzo dobrze zapowiadał i gdyby nie emigracja i wyjazd zarobkowa i koledzy zespołu uciekli, to się zaczynało fajnie kręcić.
Mhm. Zarobkowa.
Bo tamten zespół to się dosyć szybko, znaczy nie może rozleciał, bo on się ciągnął w taki dziwny sposób.
Mhm. No dobrze. Dobra, ale Darek, ale do Bocianów to jak ty trafiłeś?
Ja znałem Piotrka Wrońskiego, perkusistę, który jest w ogóle całym pomysłodawcą tego zespołu.
Ale on był jak gdyby, on był, tak?
On jest pomysłodawcą tego zespołu.
Mhm.
Myśmy wcześniej spotykali się w takich projektach, między innymi on właśnie z Czarnym na gitarze, Tomek Kiepura na basie, Zbyszek Perliński na gitarze.
Mhm. O, proszę.
To był taki pomysł też, który się nie zrealizował.
No.
I bazowało to wszystko na utworach Czarnego, moich muzycznych i moich tekstach.
Tak. No.
A projekt The Storks to Piotrek mnie znał po prostu, wiedział, o co chodzi i wiedział, że ja się nie zajmuję muzyką. W pewnym momencie dosyć długo pracowałem. Ja w ogóle rzadko bywam na różnych rzeczach artystycznych. Nie dlatego, że nie chcę, tylko po prostu nie mogę.
No, no.
Ja wstaję 4:30, wiesz, o co chodzi.
Ojejku.
Jestem o godzinie 22 w łóżku.
No tak, żeby w ogóle funkcjonować, no bo
Żeby funkcjonować i teraz troszeczkę mam lżej i dlatego mogę się bawić więcej w muzykę. Natomiast w taki moment, że nie byłem w stanie się tym zająć.
nie byłeś w stanie.
A Piotrek się do mnie zgłosił, bo wiedział, że taka historia jest, że ja potrafię śpiewać <laughs> według niego.
Mhm.
No i wymyślił sobie taki pomysł, żeby stworzyć taki zespół coverowy. Dżem, Nalepa.
Mhm.
Ale z racji tego, że było bardzo dużo materiału po tej Niagarze i po tym drugim projekcie, w którym brałem udział, Czarna Dziura, i jak tego posłuchali, to stwierdzili, szkoda tego zostawiać.
Rozumiem. No, no. Lepiej to.
I to jest na tej zasadzie, że repertuar The Storks to jest tak, część Niagary, tego spadku, część Czarnej Dziury.
A widzisz. Mhm.
I ja staram się też namawiać chłopaków, żeby coś komponowali. Sam też komponuję, no i robimy dużo rzeczy. Także w tym momencie to jest tak, że bardzo dużo naszego repertuaru to jest świeża rzecz.
Dobra, a Darek, no bo te Bociany, czy ten The Storks, zwał jak zwał, to nie jest jakaś kapela z wieloletnim stażem, to jest szósty rok.
My mamy szósty rok.
No, no, to jak na zespół to już nawet przyzwoicie. Dobrze, gotujesz?
Gotuję.
A co lubisz najbardziej w kuchni robić? Przyrządzać?
Pasty.
Pasty?
No, na wygląd trzeba sobie zapracować.
<laughs> Ja też lubię.
No, makarony to pasty wszelkiego rodzaju.
Tak.
Wszystko, co jest makaronem, no to po prostu kocham.
No. Kochasz, tak?
Lasagne, carbonary,
Aha, okej. Czyli rozumiem, że jeżeli już, to kuchnia włoska.
spaghetti. Tak, ale ja generalnie w domu gotuję rosół na przykład. Bo ja na przykład mam cierpliwość do odtwarzania pewnych stylowych rzeczy.
No to... No.
Był taki moment, że śpiewałem ze Stokrotkami i w ogóle się interesowałem kuchnią. Ja w ogóle zawsze taki jestem dziwny człowiek, pytam się wiele rzeczy, o wiele rzeczy się pytam ludzi.
No.
Na przykład jak jeździłem, to się pytałem kucharek, ale jak pani gotuje rosół?
Aha.
A jak pani robi to? I tak wyszło dobrze, że ja gotuję rosół, bo podobno mój rosół jest najlepszy. Żona, ja wiem dlaczego tak mówi, bo woli jak ja to zrobię.
<laughs> No pewno.
Znaczy, ale jest coś w tym, że przetestowałem wszystkie możliwe sposoby gotowania rosołu na przykład.
Aha.
I wybrałem taką opcję, która jest najlepsza i wszystkim smakuje.
Dla ciebie. No i dobrze. Muzyk, no wiadomo, że Dżem czy postać Ryśka Rydla, ale jeżeli miałbym cię zapytać o takie muzyczne preferencje, żebyś wymienił mi z trzy kapele, oczywiście nie te, w których grałeś, tylko które cię jakoś inspirowały, to co by to było?
Znaczy, wiesz, ja od dziecka słucham muzyki. Podobno jako mały chłopczyk potrafiłem nastawić Bambino 4 i pocztówki dźwiękowe.
Mhm.
I to była pierwsza muzyka, którą miałem styczność. Natomiast ja jestem taką osobą, która jak zaczynała czegoś słuchać, to do bólu. Czyli co było dostępne, bo to nie jest tak, jak teraz ktoś sobie włączy YouTube'a, czy sobie włączy Spotify'a, czy cokolwiek i masz na wyciągnięcie ręki.
Mhm. Tak, wszystko to.
Nie wszystko było dostępne, ale co było dostępne, to ja po prostu połykałem to i miałem takie pierwszą wielką fascynacją, to był zespół AC/DC.
Aha, czyli mocna muza.
A z racji tego, że siostra dostała oryginalną płytę Highway to Hell, ja zacząłem szukać po bokach, co się jeszcze da.
O proszę.
Potem przesiadłem się na Queen.
Mhm.
Z Queenu na Dire Straits. Pomiędzy słuchałem oczywiście mnóstwo różnej klasycznej muzyki rockowej, takiej z tamtych lat, no to wszystkiego słuchałem.
Wiadomo.
I później to był Led Zeppelin, którym byłem zafascynowany bardzo długo. W ogóle Robert Plant, dla mnie jako wokalista, to jest taka wielka czołówka.
No to jest.
A skończyło się, jeśli mówimy o zagraniczną muzykę, na Pink Floyd.
Ta.
Ja jestem wielkim fanem Pink Floyd i kocham tę muzykę bezwarunkowo.
No, czyli jesteś w tym szlagierze, który jak już jest Led Zeppelin, to wiadomo, że i Pink Floyd, i że wiesz.
Tak, na przykład, wiesz, słuchałem też cięższej muzyki, ale cięższa muzyka Black Sabbath, Ozzy Osbourne, Judas Priest, czy takie rzeczy, mniej mnie to bierze i w ogóle brało zawsze.
Mhm. No, no, no. Bierze.
Ja zawsze generalnie słuchałem i do dzisiaj słucham i też dużo się odbijało to w mojej twórczości, szczególnie na początku smutnej muzyki.
Smutnej.
Ja jestem smutnym muzykiem.
Dobra. Film. Był jakiś film, który zapadł ci w pamięć?
No filmy to ja oglądam też od dziecka <laughs> i ja to miałem taki problem, że jako dziecko miałem starsze siostry. I ja zaczynałem czytać książki, które one czytały.
I one cię. No, no, no.
I ja pochłaniałem wiele rzeczy, wydaje mi się, za szybko. Nie wiem, czy to też nie spowodowało jakichś tam zmian u mnie psychologicznych.
Aha.
Natomiast Jeżeli chodzi o jak już jestem przy książkach, to już powiem. Pierwszą książką, którą jestem zafascynowany, to była Przygoda Wojaka Szwejka, którą uważam za najlepszą, za jedną z najlepszych książek w ogóle ever.
O, proszę. <laughs> No to mi bardzo miło, bo ja kiedyś zrobiłem Szwejka.
Bo ja wiem, i to nie jest ukłon, bo ja wiem, o co chodzi, bo wiele nagród w tym temacie, ale to nie jest kurtuazja akurat w stosunku do twojej osoby.
<laughs> Tak.
Po prostu byłem zafascynowany.
Mhm.
Zresztą uwielbiam też film ten, który został zrobiony ten w tej starej wersji.
Tak. Mhm.
Natomiast pierwszy film, który tak na mnie ogromne wrażenie wywarł, to był Czas Apokalipsy
Aha. Czyli lubisz zapach napalmu o poranku.
Coppoli.
<laughs>
Ale bardziej mi chodziło o postać, ten układ między Martinem Sheenem a, no wiemy, o kim mowa, o Marlonem Brando, zanim go zabił.
Tak. No, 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 no. No.
Ta psychologiczna część, że mimo że mógł go zabić, on czekał, żeby on jego zabił i to mnie fascynowało w całej.
Aha.
Pomijając, że kapitalna muzyka The Doors, nie? No to jest w ogóle...
Tak, nie ma o czym mówić. No dobrze, to pytanie musi paść. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Co ty sądzisz o tym mieście?
Wiesz, ja uważam, że miasto umiera.
Mhm.
Mimo że ja nie jestem człowiekiem, który nienawidzi swojego miasta, bo to, bo tamto, bo to nie ma co robić, bo to... Ja jestem tego zdania, że nie ma co robić, jak nie chcesz robić. Bo jak chcesz coś zrobić, zawsze zrobisz.
Co zrobisz?
To jest w twojej gestii, nikt ci tego nie musi ułatwiać, podawać na tacy.
Mhm.
Jak chcesz, to to masz po prostu. Natomiast ja na swój sposób kocham to miasto. No, mieszkam tutaj całe swoje życie.
Mhm.
Znam tu każdy kąt.
Tak.
Znam tu większość ulic. Z racji tego, że <laughs> jeszcze jestem kierowcą, no to bywałem wszędzie, w każdym miejscu.
To musisz, tak.
I generalnie ja bym zrobił kilka rzeczy inaczej, natomiast no nie ja rządzę tym miastem, no i wiadomo, to chodziło też o kasę. Natomiast martwi mnie to, co się dzieje w ostatnim czasach, że mnóstwo ludzi ucieka stąd, bo nie ma tutaj dobrej pracy za dobre pieniądze dla mądrych ludzi.
Pracy.
To jest najbardziej przykre w tym wszystkim.
Mhm.
Że młodzi, mądrzy ludzie stąd muszą wyjeżdżać, bo nie ma tutaj pracy dla nich. Jadą do Wrocławia, jadą do Gdańska, jadą do Poznania, nawet do Katowic, bo tam jest praca, za którą można uczciwie żyć i normalnie młodzi ludzie, ja już jestem człowiekiem starszej daty, inaczej do tego podchodzę, natomiast młodzi ludzie mają inne wymagania, inne potrzeby.
Tak. Tak. Się utrzymać, tak. Mhm.
Nie...
Wiesz, no, w naszym pokoleniu było tak, że no, mój tatuś jak zaczął pracować w PKS-ie, to całe życie przepracował w PKS-ie, a teraz ci pracodawcy mówią, że przychodzi młody i nie podoba mi się i idzie, nie ma w ogóle.
Dokładnie. Idzie. To było też tak, że nasze pokolenie to tak, kupowałeś mieszkanie, czy dostawałeś, czy kupiłeś, czy odziedziczyłeś, czy wynająłeś, ale wprowadzałeś się do tego mieszkania, i szukałeś pracy w kręgu tego terenu.
Tak, tak, tak. Tak, dokładnie.
A teraz ludzie pakują walizkę i wsiadają i jadą gdzie życie jest.
Jadą oczywiście.
I tego mi jest szkoda, bo Częstochowa ma wielkie możliwości, natomiast uważam, że są niewykorzystane.
Dobrze. Tam. Niewykorzystane. Dobrze, Darku, czego życzyć już tak na koniec tobie?
Zdrowia.
Zdrowia.
Powiem tak, ja to wszystko, co teraz robimy, traktuję jako zabawę. My już nie zrobimy wielkiej kariery, z wielkich pieniędzy nie zrobimy.
No wiadomo.
Chodzi, żeby grając mieć z tego wielką zabawę i staramy się z tego, tak to robić. No, gramy po to, żeby mieć fun, frajdę, nie?
Wiesz, najwspanialsze jest to, że wam się chce i to jest plus.
No.
I ja też szukam, jakby, proszę ja cały czas szukam rozmówców, ludzi, którym się chce i którym by zechciało się przyjść tutaj do mnie do studia i porozmawiać o tym, co lubią robić, co jest ich pasją. Dobrze. Bardzo dziękuję, że w ogóle dotarłeś i że spotkaliśmy się.
Dziękuję za rozmowę.
Ja też bardzo dziękuję. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa wokalista zespołu The Storks, Darek Nabiałek, zawodowy kierowca, no i w ogóle człowiek, który na różnych instrumentach, w różnych składach, z różnymi ludźmi muzycznie się udzielał. Obecnie stoi z przodu tej kapeli i śpiewa i no zresztą sami Państwo widzicie, że sprawia mu to olbrzymią radość i nie ma żadnego zadęcia na jakiś show biznes. Chodzi po prostu o to, żeby spotkać się z kumplami, pograć, pośpiewać, poczuć się dobrze i od czasu do czasu oczywiście zagrać koncert dla ludzi. Dziękuję ślicznie i tu machamy.
Dziękuję.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy Was.
Cześć.
A no i zapraszamy na koncerty, wiadomo coś, kiedy, jak?
Prawdopodobnie najbliższy koncert odbędzie się w Olsztynie, w Leśnym, który się spalił w zeszłym roku.
W Olsztynie.
I to taka nasza cegiełka już jest uruchomiony, działa.
No, no.
Ja razem z Jackiem Rakowskim szykujemy, tylko czekamy na pogodę. Miało być tutaj na początku kwietnia, ale nam się psikus zrobi i prawdopodobnie mam nadzieję, że może 11 kwietnia się uda.
Ale jest zimno.
Zobaczymy, co wyjdzie.
Maja chyba.
Znaczy, bo teraz jest kwiecień, maja, tak, 11 maja.
Maja.
Miesiące uciekają.
Także obserwujcie, strona jest na pewno zespołu, także w internecie jest wszystko, wystarczy trochę pogrzebać. Dobra, zmykamy, pa pa!
Pa, pa, cześć.